Dzień dobry, dzień dobry. Przesyłkę dostałam, tam leży, ale wypuszczę najpierw kurki, bo tak hałasują, jak słyszą, że jestem w ogródku, że one bardzo chcą wyjść na zewnątrz. Co się dziwić, pełno szkodników wyszło i chcą sobie zjeść białeczko. Proszę, proszę, częstujcie się, <laughs> dzięki. Jeszcze na grządkach nie mam nic za bardzo wysiane. Tak na grządkach to mam tylko czosnki, pietruszkę wysianą i nic więcej. I w następnych dniach będę się już za to brała i faktycznie tutaj te porządki robiła, bo nie porządki, tylko wysiewy, bo mieliśmy teraz przez kilka dni non-stop deszcze i pięknie mi grządki podlało, ale muszę wam powiedzieć, że mamy generalnie sucho i pewnie wy również. I takie właśnie dalie czy kany to są rośliny, które lubią taką fajną, wilgotną glebę, więc jeżeli chcecie je uprawiać w tym roku, no to koniecznie ściółkujcie glebę, bo albo używajcie gdzieś tam jakichś hydrożeli. Przesyłkę dostałam od Patryka, mojego widza, który jest ze mną już, ojejku, nie wiem, z 8 lat na pewno. Co roku właśnie wymienialiśmy się a to daliami, a to jakimiś tam innymi roślinami. W tym roku dostałam od Patryka mnóstwo kan. Powinniście kojarzyć Patryka, on bardzo mocno się udziela. O, mówiłam, Patryk mało chce, kilka sztuk. <laughs> To mam kilka. Naście. <laughs> Dobrze, przynajmniej na dwa ogrody będę miała. Tu widzę, że jeszcze dostałam tą, a jak się nazywa? Daturę? Tak, datura. O, to tutaj już odsunę na bok. Datura. Dobra. Wracając od początku, jak ktoś przyszedł tylko zobaczyć, jak pędzić kany, to już jest zaniepokojony, że przedłużam tutaj za bardzo. Kany i dalie mega dobrze jest pędzić już od połowy marca. Co to znaczy pędzić? Pędzić to znaczy już je startować w donicach. Jeżeli macie w waszych ogrodach miejsca takie słoneczne, to jeżeli chcecie właśnie uprawiać kany i dalie, bardzo wam polecam, ponieważ to są rośliny, które kwitną przepięknie. Kany mają to do siebie, że one mają przepiękne liście i takie pojedyncze, duże kwiaty. Bardzo ładnie to wygląda. I dalii jeszcze nie mam, przyjdą do mnie jutro, a kany właśnie tak jak teraz widzicie, Jak Patryk przechowuje kany w ogóle, to robi to tak, że wykopuje całą karpę z ziemi jesienią i wkłada je do takich worków od śmieci. I takie otwarte te worki od śmieci przetrzymuje w garażu. A dla mnie tutaj powyciągał te karpy i przesłał mi je w takim stanie. Po prostu idealne, twarde, w ogóle nie obeschnięte. I tu, jak już widzicie, to zaczynają wypuszczać już pięknie pędy. I to jest ten czas, gdzie nie ma co przeciągać. O, tutaj podczas transportu się ułamało, a to nic wyjdzie z innego miejsca. Nie ma co przyciągać, tylko zaczynać je już wkładać. <laughs> Wykorzystał sobie etykiety. Patryk zrobił z taśmy, więc będę sobie naklejać na doniczkach. To są rośliny wieloletnie, jeżeli będziecie je zimować. Wykorzystam sobie takie doniczki 3-litrowe i ziemię do wysiewu. Jeżeli nie macie ziemi takiej z worka, możecie też użyć normalnie sobie ziemi ogrodowej. Nie ma to jakiegoś tam większego znaczenia. Kładziemy sobie ziemię do tego i wkładamy karpy. Czasami korzenie są tylko z jednej strony, tak jak tutaj widzicie w większych ilościach, to właśnie nimi skierowane w dół. Jeżeli są całkowicie obeschnięte, to też się nie przejmujcie, bo rzadko kiedy w sklepach można dostać tak dobre jakościowo karpy, jak te, co mi tutaj przysłał Patryk. Na to zasypuję taką warstwą 5-centymetrową. Ziemia do wysiewu jest bardzo pulchna, lekka, więc to będzie idealna głębokość. I takie doniczki, lekko podlane, będę trzymała w szklarni. I one aż do drugiej połowy maja będą w tym miejscu. I teraz jeżeli chodzi o ogródki, jeżeli macie w ogrodzie miejsce, gdzie macie bardzo dużą ilość kory albo bardzo dużą ilość zrębek na rabatach, tak jak ja mam, to zauważyłam w ostatnich latach, że zrębki przepięknie wzbogacają nam ziemię w ogrodzie. Jak mamy taką warstwę 5-10 centymetrową na wierzchu nasypanych zrębek, to w ciągu 4 lat ta ziemia pod spodem, nawet takiej ciężkiej gliniastej, staje się przepiękna. Macie odcinek cały o zrębkach na kanale. W każdym razie, <laughs> jak jest taka gruba warstwa zrębek, to ona izoluje bardzo ładnie zimą, że te rośliny nam nie przemarzają przy systemach korzeniowych, ale przez to, że właśnie jest ich tak dużo, to słońce dłużej nagrzewa tą glebę. Więc jeżeli macie na rabatach rośliny, które chcielibyście, żeby wystartowały szybciej, to w tych miejscach, gdzie są te rośliny, musicie te zrębki odsypać na boki. I teraz zimą byliśmy na ferie w agroturystyce Bobrowniki I mężem Joli jest Tomasz Biernat, którego jak kojarzycie, to jest bardzo mocno związany z biatlonem. I rozmawialiśmy o tym, jak produkują śnieg. <laughs> I w ogóle taka ciekawostka, że śnieg, który leży na stokach na początku sezonu, to jest śnieg, który został wyprodukowany w poprzednim roku. I w Polsce normalnie magazynujemy na zewnątrz śnieg. I wiecie, czym jest on obsypany, żeby się nie rozpuszczał? Zrębkami. Warstwa 40-centymetrowa zrębek powoduje, że śnieg w Polsce się nie rozpuszcza na takich wielkich metrażach. Także tutaj mam czarno na białym potwierdzone, że właśnie jak używamy zrębek w ogrodzie, to należy po prostu w tych miejscach, gdzie chcecie, żeby rośliny się wcześniej wybudzały, odsunąć. I dlaczego to mówię? Bo w zeszłym roku na rabacie wsadziłam już takie podrośnięte lekko dalie i one bardzo długo startowały. No po prostu w tych donicach wyszczeliły raz, dwa, a na grządkach, znaczy na rabatach trwało to długo, tak jakby był zahamowany wzrost. I później dopiero się skapnęłam, że przecież ta ziemia tam była chłodna, ona się nie zdążyła nagrzać przez te zrębki. Także w tym roku te całe poletko, gdzie będę miała dalie i kany, już teraz wezmę, odsypię po prostu te zrębki na boki, normalnie grabiami i ta gleba tam się niech wygrzewa. A jak już wsadzę dalię, no to już sobie tak ładnie zaściółkuję, tak jakby było. Jeżeli na rabatach chcecie mieć właśnie zrębki, to absolutnie nie musicie używać czarnej włókniny. W ogóle odradzam wam czarną włókninę. Bardzo wam polecam, żeby właśnie sobie stosować tylko i wyłącznie karton jako taki hamulec dla wzrostu chwastów. I dodatkowo jeszcze, o tutaj zobaczcie, jak ładnie sobie startuje kana. Jak będziemy za długo ją trzymać w piwnicach, to obeschnie i będziemy czekać za tymi nowymi. Kierujemy oczywiście w górę tymi wszystkimi wschodami. Te liście pierwsze, które tutaj widzicie, lekko pozasychały, one będą troszeczkę na początku brzydsze, ale ze środka wychodzą następne, które będą dużo ładniejsze. Jeżeli chodzi o nawożenie, to takie kany i dalie, bo kany i dalie pędzimy w ten sam sposób. Bierzemy donicę, wsypujemy ziemię, układamy sobie płasko i przesypujemy dalej ziemią. Zanoszę to do szklarni. Nawet jak będzie w nocy jakiś przymrozek, to w ogóle się nie przejmuję, bo zanim one tutaj wystartują w tych donicach, to minie dobry miesiąc, a za miesiąc w moim tunelu to już będzie ciepło i jeżeli nawet w nocy gdzieś tam w drugiej połowie kwietnia będzie jakiś przymrozek, to po prostu nakryję to albo kartonem, albo białą zimową włókniną na noc i nic im nie będzie. To już jest sposób wypróbowany, robię tak już wiele lat. Wiele lat na moich filmikach widzicie, że kany i dalie pięknie mi kwitną, także jest to już wypróbowany sposób.
Teraz wsypuję. Ta ziemia, jak widzicie, tu jest prawie sucha, więc będę musiała wszystko podlać. Na początku podlewamy oszczędnie. Te karpy muszą się wybudzić. Jeżeli nie macie szklarni, możecie je zacząć pędzić w piwnicach, gdzie temperatura już jest pewnie wyższa niż na zewnątrz, prawda? W piwnicach nawet takich nieogrzewanych temperatura już pod koniec marca będzie wynosiła ile? No tam z 12-15 stopni, to jak kany dostają ziemi i wilgoci, to zaczynają startować. Na początku nie muszą mieć nawet światła, no bo zanim ta karpa się wybudzi, zanim wyda nowe korzenie, zanim ten pęd zacznie wychodzić, to minie jakiś nawet miesiąc. I jak możecie oczywiście w drugiej połowie maja, czy na początku maja kany i dalie wrzucić już do ziemi, w miejsca docelowe. Ładnie nawieźć sobie, bo to są rośliny, które teraz są małymi karpami, a w lipcu chcielibyśmy, żeby miały potężne, duże łodygi, potężną ilość liści i pięknie kwitły. Jeżeli wsadzicie je w jałowe gleby, absolutnie to tak nie będzie wyglądało. Także kany i dalie potrzebują nawozów. Jakie nawozy? Najlepiej, żeby były obfitujące w potas i fosfor, czyli składniki, które będą je wykarmiały, żeby porządnie kwitły. Kany, w odróżnieniu od dalii, mają mieć też piękne, soczyste, duże liście, więc też jednak tych nawozów azotowych trzeba tutaj dość sporo. Ja nawożę zazwyczaj jaramilą, jeżeli tak już konkretnie mam wymienić jakiś nawóz, ponieważ no, u mnie się on sprawdza doskonale, a jak widzę, że gdzieś tam zaczynają stopować trochę z kwitnieniem, to podlewam nawozem do pomidorów, który ma 50% potasu i naprawdę daje im ogromny zastrzyk i sobie tam faktycznie te dalie i kany zaczynają kwitnąć jeszcze bujniej. Teraz takie po przełożeniu delikatnie podleję i za 2 tygodnie dam już tutaj nawozu, żeby właśnie już się wykarmiały, żeby miały z czego tutaj sobie podrastać, bo kany w takiej ziemi właśnie jałowej do pikowania i do sadzenia nie będą miały zbyt dużo składników na start. I taki mój patent jeszcze, jak oglądaliście stare filmiki, to wiecie, że karpy kan i dali oznaczam sobie przed wsadzeniem do ziemi takimi właśnie, o tutaj <laughs> widzę, że Patryk też przejął mój sposób. Etykiety szkółkarskie to się nazywa. To są takie etykiety, które na pewno możecie spotkać na drzewkach w szkółkach. Jest dziurka, wkładamy to przez jedno, przez drugie i tak oznaczają nam drzewka, które możemy sobie kupić. A ja parę lat temu, bo uwielbiam te etykiety do oznaczania pomidorów. Na palikach sobie właśnie zawsze robię takie tasiemki i jak nagrywam później dla Was filmiki, to jak podchodzę do jakiegoś krzaka, to od razu już widzę, jaka jest odmiana. I taka zaleta jest tych etykiet, że one są takie plastikowe i przetrwają w ziemi nawet 5 lat. A także jak mam oznaczoną karpę, to taką tasiemką, to póki nie zgnije, póki jej nie zostawię w ziemi, to mam oznaczoną. I marker permanentny nie schodzi, ale dla bezpieczeństwa zawsze jeszcze z drugiej strony sobie piszę ołówkiem, ponieważ ołówek na takich etykietach jest niezmazywalny. Także tutaj jak już mam tą etykietę, to sobie oznaczę jeszcze. I tak samo właśnie z daliami, bo później jak wiecie, jak macie wiele odmian kan i dalii, to jak je wyciągamy z ziemi, to one w większości wyglądają identycznie. I jeżeli chcecie mieć faktycznie kolorami gdzieś tam posadzone w ogrodzie, tak nie byle jak, tylko tak jak chcemy, no to trzeba to jakoś oznaczyć. I nie używajcie sznurków jutowych, ponieważ sznurki jutowe w glebie się bardzo szybko rozkładają, no i nie będziecie mieli później tego oznaczenia. No to tutaj tak ładnie. Ale się, Patryk, napracowałeś tyle tutaj mi pozyskałeś, jeszcze dodatkowo opisałeś, to zajęło ci na pewno cały dzień. Także dziękuję jeszcze raz. I co? Do zobaczenia w maju, jak będę sadziła je do gruntu. Jadzia idzie oglądać, co tam jest. I szeryf. Szeryf też przyszedł na rekonesans. Co tutaj się dzieje? Co to będzie? <laughs> Posadzę wam jedną koło kurnika. A co, jak wam się tak podoba?